Spawacz malarz.
Akrobata.
Co?
Akrobata. Kurczę,
Co tam mezasz?
trochę przyschnięta. Już ta pasta się...
No. Kolejne elementy układanki jakieś. Prosto z AliExpress przyszły. A wiesz, co to jest? Bo ja wiem. Chyba nie.
Ja też wiem.
Rady.
Jakiś toy.
Rady. Tu jest w ogóle faktury nie ma chyba. No tego się nie spodziewałem. Tłusty czwartek. Łączy się.
Ale to
Prosto z Chin, on jest zakażony wirusem. Nie jemy.
specjalnie opóźnili wysyłkę, żeby przyszło na tłusty czwartek.
Jest. A patrz, nawet ten na mnie jest. A się kurde, pan Michaś postarał.
Radtoid.
Michał Pusz, dostawca części chińskich. Polecamy. Trzymaj.
Wyleśnie co do Chin.
Oddawaj! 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 To są najbardziej upośledzone unboxingi na tym, na YouTubie. Duża jest, ale jest... O jakości nie wspomnę. Ale jest duża. Chłodnica do JZ. Come on.
<laughs> No i nie wyjdziemy.
<laughs> Chyba nam się... Drzwi się popsuły. Ja jebie.
Idziemy. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. I zaraz zgaśnie, co? Nie no, jest większa niż tamta. O. Tak ło. Tak ło se tutaj będzie. Jakoś takoś. Tak ło. Ładnie?
No.
No lepiej tak chyba. Węże bez przodu. Nie będziemy węży z tyłu. Nie?
Co?
No węże z przodu, nie z tyłu.
No tak.
No. Czyli co? Można robić obudowę i od razu spale zamówić wiatraki.
Można.
No. To do pracy się wziąłeś znowu? Co robisz? Co mu wycinasz?
Rżę podłogę, żeby zrobić wodę.
Ale dlaczego? Ale po co?
No bo boiler będzie w baku i żeby w kabinie była ciepła woda.
Kurde, nie pomyślałbym o tym.
No.
To jest dobre.
To nie ma ten, muszą być luksusy. Właśnie, bo Olaf miał mi przywieźć taki tunel zrobiony. Wygięty tak.
Ale nie przywiózł.
Jeszcze nie. Kurde, może całość od razu wytnę.
Flintstona.
Szkoda, że to jest, bo tutaj to troszeczkę przeszkadza. Ale coś się wymyśli. Najwyżej całe auto sobie podkręcę do góry, żeby tutaj się podniosło.
Aha, bo to ci przeszkadza.
No. Znaczy teraz nie przeszkadza, bo mogę sobie dojść od góry, dlatego sobie tutaj zrobiłem nacięcia, a potem namalowałem linię.
Ty malować umiesz? Nawet? Niemożliwe.
Tylko się zastanawiam,
Dziura. No.
to miejsce, to mocowanie tego do szyny, do fotela.
Podejdź no do płota.
Tam jest, tutaj gdzieś jest w tym miejscu.
No ja ci pokażę jak.
Jak?
No pokażę ci potem.
No ja myślę, że tak to obetnę dookoła.
Tak zrobię.
Tak zrobisz. No to zrób. Jak tam za kratami? Za co siedzisz?
Ja praktykant na miotle.
<laughs> Na miotle.
A wcześniej?
A bez uprawnień na miotle latał i teraz siedzi.
Właśnie. Teraz na miotle, żeby szybciej wyjść. <laughs> Za dobre sprawowanie.
Dobra, teraz trzeba zajrzeć do środka.
Jaki jest plan? Powiedz coś, Artur, co zrobiłeś, co będziesz robił?
Patrz, tu tak to obetnę w tym miejscu.
No.
Bo to tutaj chyba jest zgrzewane i tak, nie?
No.
Bo to jest jakoś tam zrobione. No i tutaj akurat mi wyjdzie, bo sprawdzałem, tutaj idzie podłużnica. Tu. I to jest przedłużenie podłużnicy. To zostawiłem, bo do tego sobie potem dospawam tak blachę. I tutaj zrobię taki tunel takiej szerokości, nie? Że akurat będzie tak.
No, na ruły z wody.
No.
Do wody.
Tak, nie? No i to jest idealne przedłużenie.
Bo my u nas w mieście to nie mamy jeszcze kanalizacji, musimy sobie ją zrobić sami.
No. To będzie idealne przedłużenie. No,
Członka.
tamtej wnęki, nie?
Mhm.
I tak myślę, żeby to całe tutaj wyciąć, tak o. Bo to potem tutaj
Tak, no bo teraz fotel jest, będzie przyspawany tak jakby. Co to?
chłodnica.
Nic?
Tak.
Niewidka?
Teraz zaprezentuję, jak się montuje chłodnicę. Tylko nie wiem, czy tak się da. Tak. Cyk. Tutaj. Nie. Cyk. No i gitara. To jest prezentacja demo. Nie są wykorzystane wszystkie punkty mocowania, żeby nie było, że to jest takie liche.
No tak odpadnie.
Jeszcze nie skończone. No.
No. I tu. Czekamy na wentylatory. I zrobimy obudowę z alu. Poszpawamy. I to będziemy mieć gotowe. Są produkty najwyższej jakości montuję.
No, z bardzo najwyższej jakości
No. A potem ten.
od znanego producenta intercoolerów, które są montowane z przodu.
Jeszcze nie zasłużyłeś, żeby stamtąd wyjść.
Fajnie tam macie?
Co?
Fajnie tam macie?
Fajnie. A ty? Dać ci już jeść?
O.
To zaraz ci przyniosę jakieś sucharki.
Dałoby się.
Wody też chcesz?
No.
Ale dzisiejszy przydział się skończył.
To ci. Ja no damy mu trochę więcej.
Już miotły.
A platery umyte?
Miotły nie umiem utrzymać w rękach już.
Hmm?
I idź do swojego pokoju.
No, tak to jest. No, i co dalej?
No i jeszcze tylko...
No i robimy wodę i co? I firewalla jeszcze musimy zrobić sobie.
Tak. No i
Taki jest plan. A potem jedziemy opalać. To tak za 2 dni już, nie?
brakujące części do układu paliwa jeszcze tylko.
A już wysłali dzisiaj.
No.
Także...
Nasi sponsorzy.
<laughs> Tak.
Ej właśnie, a co te wzmocnienia będziemy tutaj spawać?
Nasi sponsorzy. Taki jest plan.
Jak jest taki plan, to ja muszę wszystko wyciągnąć znowu.
No ale to i tak jakbyś będziesz to uspawał z tą blachą, to i tak by wypadało ściągnąć tego firewalla.
Tamten?
No bo to potem będzie wszystko opierdzielone tym.
No, to tak.
No.
Takie.
O, wzmocnienia. No, to tutaj troszkę... No dobra, no to w sumie zbiornik może zostać. <laughs> Jak będziesz spawał.
No jak będę to wspawywał, to i tak jakbym sobie...
No to zasłonisz tylko w sumie i tyle. Nie?
No tylko, że jak to będę szlifował, nie wiem, zobaczę jak mi będzie wygodniej.
No ale to jak będziesz szlifował, spawał, a to jest w sumie wyciągnąć na chwilę to nie ma jakoś tam zbytnio dużo roboty.
No to nie jest problem, no nie, to nie jest poskręcane nawet mocno.
No.
Tutaj widzę, że to jest trochę grubo tego.
Tak jest. Są postępy. My tak co roku wrzucamy filmik. Jeden z postępów. Znaczy co tydzień, ale co roku coś się dzieje.
Wiesz w ogóle jaki miałem chory plan? Pomysł chory.
Chory pomysł chorej w głowie się urodził znowu.
No.
No.
Jakby z... Ale tutaj nie ma miejsca na to. Ale fajnie, no jedyne co to fajnie by wyglądało.
To nie musi być.
Ale też by działało.
No ale to...
Jakby przerabiać na MacPhersona, nie?
No.
To wywalić amory tutaj od tego amora, od mocowania amora zrobić taki łącznik i tutaj zrobić taką trójkątną dźwignię i tutaj dać amortyzatory.
Za dużo w autka grał.